Witajcie, tu Marlena z Craft Artki. Dzisiaj wykonamy sobie świąteczne dekoracje z zestawu H D F. Do naszej dekoracji będziemy potrzebować papiery trzydzieści na trzydzieści z kolekcji This Miracle Night, dodatki do wycinania do kolekcji w postaci elementów do wycinania i kwiatków również stworzonych do kolekcji. Do tego przygotowałam sobie ramki do wycinania, gdzie jedną wykorzystałam przy małym medalionie. Poza tym będziemy potrzebować bazę H D F od Artistico i tutaj mam przygotowaną, e, bazę w kształcie bombki. Ona składa się z trzech elementów i z tych trzech elementów stworzymy sobie dwie oso-, dwie dekoracje osobne bądź połączone. E, do tego czerwona farbka Red Hue od DecoArt, e, puder do embossingu od firmy Wow, dwa rodzaje ku-, mikrokulek, pastę śniegową i drobne dodatki w postaci tekturek. Tu mam akurat tekturkowo, magiczny czas, napis oraz ramkę. E, tutaj chciałam pokazać Wam, że to jest marki tekturkowo. Do tego znalazłam kilka takich, e, dekoracji typowo świątecznych dostępnych w sklepie Kik i tu wykorzystamy sobie kręcony włos anielski, kawałek sznurka dopakowego, e, bombki małe, tutaj mamy girlandę z gwiazdek oraz szyszeczki. Szyszeczki są olchowe, zbierane własnoręcznie. W koszyczku mam przygotowane wycięte elementy i z nich stworzymy sobie całą kompozycję. Do stworzenia kompozycji, e, wykorzystamy też sobie, e, właśnie te mikrokulki, o których Wam wspominałam, i pastę śniegową, ale to na samym końcu. Na początku naszej, e, tw-, przygody twórczej dzisiaj wykorzystamy sobie duże papiery, dlatego że bazę mamy dość sporą, ona ma dwadzieścia centymetrów około. I teraz należy ją odrysować na jednym z wyciętych papierów. Tutaj jeszcze Wam podpowiem, że ja przy wycinaniu stwierdziłam, że w s-, w sumie nie muszę, e, wycinać dokładnie tej spodniej warstwy, którą tu widzicie, dlatego że ona będzie przykryta wierzchnią warstwą, e, wierzchnią bazą H D F, więc postanowiłam sobie niektóre wianki oszczędzić po to, żeby później te połówki wykorzystać przy tworzeniu kartek bądź innych właśnie kompozycji. I dalej możecie sobie już zobaczyć, jak wygląda etap tworzenia.
Teraz moje bazy zostawiam do wyschnięcia, spięłam je klipsem, by mieć pewność, że się nic nie ruszy i tworzę na nich wstępnie swoją kompozycję, czyli staram się ułożyć pewien plan, z którego będę korzystać. Zawsze staram się swoje kompozycje tworzyć w taki sposób, by były one zrównoważone, czyli jeżeli jedna strona, na przykład lewa strona jest bardziej zdobna, staram się wówczas z prawej strony również dodać delikatny akcent z dodatków do wycinania czy z kwiatów, by patrząc na kompozycję nie mieć wrażenia, że całość leci w, w jedną stronę, że jest obciążona tylko po lewej stronie. To możecie również zaobserwować właśnie po pra- na prawym małym tym okrągłym medalionie, gdzie główną moją kompozycją w tej chwili jest świeczka. Za chwilę to <laughs> się zmieni i będą to łyżwy, ale cała kompozycja opiera się głównie na łyżwach i na kwiatach, na poinsencjach i kompozycjach kwiatowych, dlatego u góry po lewej również dodałam delikatny akcent. W ten sposób zapełniłam miejsce i zrównoważyłam całą kompozycję. By nadać tekturkom bardziej świątecznego klimatu i wyrazu, postanowiłam je podkolorować czerwoną farbką firmy DecoArt. Farbka ma przepiękny czerwony kolor, bardzo kojarzy mi się ze świętami, a dzięki temu, że tekturki właśnie będą podkolorowane, będą bardziej widoczne na, pod, na całej kompozycji. Resztek farby używam tak jak tuszu, żeby potuszować, potopować brzegi moich baz i nadać im właśnie takiego świątecznego klimatu. W tej chwili zamiast właśnie tuszu farbka zrobiła nam bardzo fajne takie świąteczne cieniowanie. Zanim przystąpię do embosowania tekturek, muszę je dobrze wysuszyć. Przygotowałam sobie dauber do, z klejem do embossingu, z tuszem do embossingu i wykorzystuję przepiękny puder firmy Wow, który będziecie mieć podlinkowany w treści pod filmem.
Po przyklejeniu moich kompozycji będę wykańczać pracę. Do wykończenia pracy użyję pasty śniegowej, którą nałożę w, w, w szczególnych miejscach, szczególnych to znaczy na szyszkach, po to, żeby nadać im efekt, zimowy efekt, na bombkach i w takich miejscach, w których mam zamiar przy, dosypać mikrokulek, co zobaczycie później. Tutaj po nałożeniu pasty śniegowej postanowiłam ją jeszcze nieco podkolorować tą czerwienią, żeby uzyskać taki nasycony kolor, nasycone barwy mojej, mojej pracy. Później część rozcierałam tej farby, część tego, tej czerwieni zostawiałam. Następnie ponownie używając pasty śniegowej przytwierdziłam mikrokulki. Mikrokulki tutaj wykorzystałam w kolorze metalicznym i tu mamy metaliczny złoty i metaliczny oliwkowy. Ten kolor oliwkowy bardzo fajnie spasował się z zielonym papierem w nuty.
Tradycyjnie nadmiar kulek zbieram na moją tackę, tak jak przy, w przypadku pudru do embossingu. Tutaj możecie zobaczyć efekt końcowy mojej pracy, czyli naszych dekoracji świątecznych. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że byliście ze mną i miłego tworzenia świątecznych prac. Pozdrawiam, Marlena.